No właśnie, CO2. Po co jest w ogóle w akwarium CO2, jak myślicie? No akwarium bez CO2 też sobie poradzi, ale pamiętajcie, nie będziecie mieć wzrostu szybkiego roślin. Z tym, że z dozowaniem CO2 to trzeba sobie radzić. Zaraz Wam pokażę, jakie butle i jakie inne akcesoria. Ja stosuję taką butlę, kiedyś pokazywałem nieco inną. Później Wam ją też pokażę. Tu jest całe dozowanie. Tutaj macie zawory. Tutaj zawór jest. Tutaj zawór tak zwany igiełkowy, elektrozawór i komputer sterujący. Trochę komputer sterujący tutaj jest, czyli pH i całe sterowanie jeszcze właśnie. No i dzięki temu macie zieleninę, która jest wspaniała, nie mylić z brambory, a z jelenina, gdzie w Czechach to znaczy, że ziemniaki i sałatka. Czasem stosuję do drugiego akwarium taką dużą butlę, to jest naprawdę potężna, a do małego akwarium stosuję właśnie taką butelkę, jak widzicie, z firmy GBL. Też są tutaj zawory. Tutaj zastosowałem od razu zawór iglicowy. Teraz jest to przerobione na pompkę do roweru. Znaczy nie przerobione, tylko włożony wężyk do dopompowywania. Już się pajęczyna złapała, to znaczy, że było używane nie tak dawno, czyli jakiś miesiąc temu. No i to wszystko. Tu tylko pokażę Wam, jak się odkręca mniej więcej. Tak to działa. Jeśli stosujesz CO2, to daj suba. A jeśli masz jakieś pytania, napisz komentarz, na pewno nie pozostanie bez odpowiedzi.